Ja lipy. No. <clears throat> Cześć, witajcie. O, 2 stopnie tylko na plusie. Cześć, witajcie. Witajcie w kolejnej agrodniówce. Dziś mam nadzieję, że coś się uda nagrać sensownego. Na chwilę obecną jadę do miasta. Muszę pozałatwiać tutaj papierologię. <clears throat> Siarczan też jakiś posypowy jakby był, to muszę kupić. I tak teraz nie przywiozę, ale się zorientuję, gdzie jest i podjadę potem busikiem z przyczepką i przywiozę. A teraz no papierologia, parę rzeczy do załatwienia, plus dentysta. <laughs> I tak zejdzie na pewno. <clears throat> Zaczynamy tak jak kiedyś, jak jeszcze do szkoły jeździłem. Z samochodu, zazwyczaj jeszcze przed szkołą albo po szkole w samochodzie omawiane co i jak będzie robione. Kurde, fajne czasy. Ale to już było i nie wróci więcej. No. <clears throat> Dobrze i niedobrze. Powiem wam tyle. Czy czasu jak nie miałem, tak nie mam nadal. No, to się nic nie zmieniło. Wiecie, <clears throat> jak jest co robić, to zawsze czasu nie ma. I to bez wyjątku. <clears throat> A po prostu wiecie, szkoła się skończyła, doszły inne obowiązki i tak. I w koło Macieju jest co robić. Zawsze coś ciągle, a jak nie jedno, to drugie, nie drugie, to trzecie, to... I zawsze jest coś na głowie. Więc tak to wygląda. A nic, jadę jak ogarnę ten siarczan. Jakby nie padało, może jeszcze dzisiaj z tym siarczanem wyjadę. W sumie tylko na rzepak bym rozsiał i jęczmień tam by dostał, też jest zaraz przy rzepaku, to bym rzucił, zobaczymy jakie będą efekty. Trzeba umyć. No. Czyściutkie. Tak tą zimową porą to trzeba ochlapnąć. Przynajmniej ja nie lubię, jak jest brudny samochód. Ja tam zawsze się wjedzie na myjkę, te 5-7 zł. Pyk, pyk, umyty.
I już wygląda inaczej, ja na dużo jeżdżę, pogodę mamy jaką mamy, więc w sumie ciągle jest brudny. No ale trzeba dbać, chociaż tyle. Nad jakimś większym myciem się nie będę tutaj no pochylał jak na razie, bo <laughs> co drugi dzień pada, no i co? <laughs> I wyjedzie na drogę i już wszystko brudne. To po co? Ja się pytam, po co? Albo nie, pojedziemy tu. Nie ma sensu. Ale zawsze, żeby wyglądał jakoś. Teraz sobie już bym był mocno urąbany. Masakra po prostu. No ale tego piachu wszędzie po zimie też leży na tych drogach, byle deszcz, to zaraz błocko się robi. Że... No nic, teraz już jest elegancko. A, już po dentyście. No ale jeszcze po znieczuleniu, tu całe to nie czułe. No ale... Nie wiem jak wy, ale ja jak jestem dentysta, to zawsze ze znieczuleniem biorę. Jakoś nie chcę się męczyć. I tak jest zawsze mało komfortowa wizyta. A po co jeszcze sobie bardziej bólu robić? <laughs> Dobra, mniejsza z dentystą. Zaczęło znowu padać, kropi sobie. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, że nie ma sensu jakoś się mocno rozczulać z myciem samochodu. Umyć, żeby nie był brudny i w sumie tyle, bo teraz wrócę do domu i już tył samochodu znowu będzie brudny, więc... No ale już nie wygląda jak wieprz, to też dobrze. Ale taka zima, no. Przyjdzie wiosna i miejmy nadzieję, ciepełko, mniej deszczu co chwilę, to też będzie inaczej. Ale niech pada, dobrze, deszcz potrzebny. Przynajmniej te stosunki wodne się nadrabiają. Bo przez zimę ogólnie trochę spadło, że nie jest źle. No i tak, jadę do domu i wezmę chyba sobie doblo, zahaczę cycepkę i przyjadę właśnie po kizeryt, bo tu na miejscu mają. To przyjadę po kizeryt, wezmę baksa, wystarczy, no na 2 hektary na rzepak, tak myślę, po 150 kg rzucę i będzie wystarczająco. Resztę, co mi zostanie, rozwalę po pszenicy i po jęczmieniu. Bo jęczmień mam pod nosem, a na pszenicę też podjadę. No z tego względu, że jest mała. Tam jest też taka słabsza ziemia, więc no żeby lepsze było to wykorzystanie tego azotu na tej pszenicy, to tam właśnie to rzucę. No i raczej mi już więcej nie zostanie, bo na pszenicę, na jęczmień nie będę po tyle dawał, bo to tak już całkiem doraźnie mi się wydaje. No, że po te 100 kilo jak rzucę, to chyba będzie C. Ale dzisiaj raczej nie wyjadę, bo to wszystko mokre i też taka mrzawa leci. Muszę wyczekać z pogodą, aż będą odpowiednie warunki. Ostre ducie. Ostre ducie na kogucie. Tylko z tym workiem ja.
O, kizeryt wiozę. Może nawet dzisiaj, jeżeli trochę by ten wiatr ucichł, to bym wjechał. No słuchajcie, mamy fajne okienko pogodowe. Delikatny wiaterek, ale to nie jest tragedia. Ale przede wszystkim nie pada. No i tak, to co sypiemy to jest kizeryt, 25% tlenku magnezu i 50% trójtlenku siarki. O, tak to wygląda. Głównie na rzepak. Kurde, nie przywiązałem worka, a tam woda. A nie, jest nie tak tragicznie, ale trochę wody jest, dobra. Nie pada, ale wiecie co, ogólnie co chwilę jakaś taka mrzawa przechodzi. Nawet się nie robi nic mocno mokre. Ale mimo wszystko przykryję sobie. Z tego względu właśnie, że tam mrzawka. I kolejna sprawa, błotko będzie. To tam na pewno będzie błotko, więc mogę zaczepiać. Ci siarka magnes to w razie jak będą rośliny mokre, na pewno też gdzieś są. To i tak nie popali, to nie azot. A zapowiadają na dzień jutrzejszy cały dzień opadów. No to jak już kurczę nie wysieję tego dzisiaj, to dopiero gdzieś bym mógł wysiać w przyszłym tygodniu, myślę. No to już też będzie kurczę połowa już lutego, no to kiedy potem? Więc jak jest okienko, to się działa.
Dobra, ja sobie podczepię i widzimy się na polu. Słuchajcie, jestem na polu z rzepakiem. No ogólnie były obawy, czy się w ogóle uda wjechać. Ale wam powiem, jest bez problemu. Ta górna warstwa, wiadomo, jest bardzo wilgotna, ale spodziewałem się gorszego efektu. W każdym razie nie jest źle, idzie fajnie jechać. Nawet nie ma, mówię, aż takiego masła, bo spodziewałem się gorszych warunków. Nigdzie nie siadam, więc dobrze. No i co teraz sieję? Kizeryt właśnie na rzepak. Mamy tutaj odmianę z Lidej, z Capello. No ładnie to wygląda na całości. No myślę, że niektóre rzepaki w tym roku gorzej wyglądają, przez to, jakie mieliśmy warunki na jesieni. Tu nie ma wielkiej tragedii. Myślę, że przy pierwszej dawce azotowej jakoś bardziej się tu nad nim pochylę i go wam pokażę. Na razie zobaczcie, no chmurzy się cały czas, na dzisiaj już wieczorem zapowiadają opady i jutro cały dzień opadów, więc po prostu się spieszę, żeby rozsiać ten kizeryt, żeby już jedno było z głowy. Tak, żeby mnie deszcz tu nie chwycił. Bo mówię, jeżeli będzie tak padać, jak mówią, że jutro cały dzień opadów, to przyszły tydzień raczej mógłbym zapomnieć o wjeździe. A tak to dziś naprawdę idzie to. I rozsieję tu, zaraz też rozsieję na jęczmieniu. I potem wjadę jeszcze na pszenicę, bo mi zostanie kizerytu. To wiecie, rozsypię jeszcze po tych zbożach, niech też trochę mają. Siarka potrzebna do lepszego wykorzystania azotu. Więc na zbożach też na plus, tym bardziej, że te azoty drogie, to no lepiej, znaczy lepiej, dobrze będzie, myślę, rzucić tej siarki, żeby jak najwięcej tego azotu no wykorzystała ta roślina, no siarka to wspomaga, więc myślę, że dobry ruch. Kizeryt kupiłem po 1900 zł. No cena jest jaka jest, no ale też ilości też śmieszne, no baksa tylko przywiozłem, więc i w sumie to i tak będzie rozsypane na prawie 5 hektarach. No więc na hektar to nam wychodzi tam koszt niecałych 200 zł.
Tak około, no na rzepak wyjdzie ciut więcej, bo na rzepak po prostu sypie więcej. Gdzieś tak 150 kilo myślę, że teraz leci. A to 100 kilo, niecałe 100 kilo pójdzie na zboża właśnie, więc na ile mi starczy, dlatego pełnych 5 hektarów nie będzie. Mam 4 z groszem, zobaczę na ile mi starczy. Pola z klina. Chcę dojechać dobrze i takiej o zabawy, no. I ogólnie co wam powiem, tutaj też by się azot przydał. Poważnie. Rzepak już ruszył z wegetacją. Mamy już nowe korzonki, już nowe idą, te boczne odgałęzienia. Liście już też się tworzą nowe, że naprawdę rzepak już ruszył. Powinien być już podany azot. Powinien. No ale nie możemy, trzeba czekać do 1 marca. Nie wiem, były tam jakieś pomysły właśnie z tym terminem 15 lutego, ale z tego co gdzieś tam słyszałem, no to już jest raczej odpowiedź negatywna, więc chyba że coś się zmieni jeszcze do tego czasu. O, a bo to dzisiaj mamy 10 luty, no jest jeszcze 5 dni. Może coś się zmieni, oby, po cichu na to liczę, ale marnie to widzę. Dobra, to sobie przejadę na jęczmień i od razu zrobię jęczmień. Na jęczmieniu po prostu półbieg w górę. Pojadę szybciej. Też będzie dobrze. Mam nadzieję, że to też się przejedzie. Tu jest trochę mocniejsza ziemia na tej części. Mam nadzieję, że przejadę. O, tu zawsze było takie bagienko i... No i bardziej trochę siadł, ale przechodzi, więc jest dobrze. Najważniejsze. Dobra, pojadę sobie tu od tej strony. Tu nie mam ścieżki od strony sąsiada. <laughs> Jak siałem, to się zagadałem, zagapiłem i ścieżki nie zrobiłem. Ale mam wyjechaną opryskiwaczem. Od miedzy to też nie jest problem, bo się jedzie po prostu przy miedzy blisko i jest dobrze. No mój błąd, nie zrobiłem, zagapiłem się.
Przy tej wilgoci to zaraz sama się tu ścieżka zrobi. Jęczmień też bardzo ładny. No czekać teraz tylko na azoty już. Powiem wam naprawdę, jak wyjazd teraz tym skizerytem, to już się czuje ten sezon. Naprawdę już się czuję. Jeszcze trzeba trochę poczekać, ale już niedługo będzie można ruszyć w pełni z pracami polowymi. No jeszcze takie 2,5-3 tygodnie i będzie można śmiało wjeżdżać. No kto może, bo właśnie znajomi mi pisali, że u nich bardziej mokro na polach, nie da się wjechać. No ja mam no, ten plus, że mogę wjechać, jest mokro, ale nigdzie się nie topi, więc bardzo dobrze. Można na spokojnie przynajmniej ten kizeryt teraz rozsiać. No z drugiej strony to też pokazuje, że nie mamy, pomimo tego ile tu pada, bo naprawdę sporo pada, takie drobne deszczyki, spokojne, ale jest tego deszczu dużo. To zobaczcie, na takiej ilości deszczu, no nadal te stosunki wodne w glebie nie są tak uregulowane. I zobaczcie, można wjechać. Dobrze i niedobrze, no ja pamiętam lata, kiedy tutaj na tych polach nie dało się wjechać, bo po prostu było za mokro i orka czy siewy to po prostu nie wchodziło w grę jesienią, a po zimie to już na wiosnę całkiem, to ojej, zapomnijcie o wjeździe. Nawet na tym kawałku, co tutaj mam, co teraz będzie kukurydza, tu jest więcej piaskowa ziemia i tu też tam było zazwyczaj coś ty zapomnij, nie wiedziesz, chociaż o, tu też już się kolejne większe porobiły. I było, daj spokój, nie wiedziesz, nie? Bo były takie lata, gdzie to jeszcze 80 mieliśmy, nie było niucha, mieliśmy 80, 80 sialiśmy nawozy i naprawdę nie dało się wjechać. Tylko parę metrów i wycofuj się, bo kaplica. A teraz no nawet po zimie jakoś tutaj to idzie, więc... Obawy mam tylko o dwa miejsca, tam gdzie jest pszenica, bo tam jest praktycznie zawsze mokro. Tam jak jest sucho, to tam i tak jest mokro i wilgotno. Więc tylko o to jedno miejsce się obawiam. A tak poza tym to raczej wszędzie bez problemu wjadę.
Zobaczę, jak coś zostanie jeszcze kizerytu, to wjadę na pszenżyto. No już na całe pszenżyto mi na pewno nie starczy, ale przynajmniej częściowo. Wjadę, rozsieję i... No i będzie to tam na jakiś plus. O, tutaj... Kurde, tu go stawiam. No, dupa lata. Ale nie jest źle. Kolejne się jeszcze nie robią. Tutaj tylko ten jeden przejazd. Ale generalnie nie jest źle. Dobra. No też całe pole na przednim napędzie, bo bez przedniego napędu to nawet bym tutaj się nie podstawiał, bo na pewno bym nie przejechał. Dobra, tu mamy z głowy, 3 hektary już obleciałem. Jadę teraz na pszenicę. Jestem na pszenicy. Tak, te dwa kawałki bez problemu. Te dwa kawałki tam w tamtym końcu przy rowie może być problem z wjazdem. Ale zobaczymy, jak w razie będę widział, że mogę usiąść, tak od razu stop, wsteczny się wycofam. Na siłę nie będziemy robić. O, na spokojnie. <clears throat> Szerzej pszenżyto zahaczę. No to trochę mniej teraz na zboża poszło. Ale to większy areał będzie zrobiony. Powiem wam, chciałoby się już wyjechać z azotem, bo ostrej zimy już jakieś nie zapowiadają, jakichś powrotów zimy. Więc naprawdę chciałoby się już z tym azotem. No ale nie wolno, nie można. Nie wolno, trzeba czekać. No i co poradzimy? Nic, nic, tylko trzeba czekać, niestety. Ale no to jest trochę niesprawiedliwe na Holandii, słuchajcie. Już jeżdżą z gnojowicą, z gnojówką. Jeżdżą, wywożą, bo mogą. A u nas nie wolno. I no to jest ta niesprawiedliwość, to jest właśnie ta Unia, że wszystko równi, każdy by chciał, ale i tak na swoją stronę. I to jest właśnie ta równość w Unii Europejskiej. A praktycznie jej brak. No ale cóż. O kurczę. Tam już było ostro. No i tu to tam tylko wsteczny. I tyle w temacie. No tak liczyłem, że tutaj to nie da rady.
Tam się nawet nie pcham. Na górce sobie tu zawrócę, bo tu jest sucho. O, tu za azotem też nie wjadę. Nawet pierwszego. Nie ma opcji. Tu sobie zawrócę, ile możliwe, tyle sobie cofnę. <clears throat> O, tu jest zawsze mokro. Tu jak kukurydzę siałem w tamtym roku, to też się topiłem, też tu kolejne porobiłem. Maksimum ile możliwe się cofnę. No i wystarczy, bo już siadłem. Tu też jest miękkawo, ale tu jeszcze nie ma takiej tragedii. I tam będzie to samo, tam też się nie będę pchał w dołek. Słuchajcie, rozsiałem już kizery cały, udało się. Jestem też już po przęcie. No i czuć już wiosnę, chociażby patrząc na ten fakt, że jeszcze jest jasno za oknem. Ale ja już teraz siadam do komputera, cały czas będę teraz tutaj tylko siedział, montował, więc nic więcej się tu dzisiaj raczej nie wydarzy. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Tutaj macie subskrybujkę, tutaj poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.